Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku z Pets Go powiem wam, jak przygotować się do najnowszego update'u w Pets Go, który, jak wy to oglądacie, wychodzi już dzisiaj, czyli w piątek o godzinie 18. Powiem wam kilka rzeczy, które na pewno warto zrobić przed update'em, ale na starcie przypominam o zostawieniu subika z dzwoneczkiem na kanale, łapeczki w górę pod tym odcineczkiem oraz o napisaniu w komentarzach swojego niku z Robloxa. Ale tak, zaczynając, już dzisiaj o godzinie 18 wychodzi nowy update. Przypominam, o ostatnim update'cie został dodany fishing. Ja tutaj może aż tak dużo nie grałem w ten fishing, no bo nie podobał mi się on jakoś zbyt bardzo. Będę mówił szczerze, był on dla mnie trochę nudny. Ale też można zainwestować w kilka rzeczy. To pierwszą rzeczą, w którą warto zainwestować od razu po update'cie, ludzie wystawiają hype jajka poniżej 1,5 miliona na luzie da się je znaleźć, a potem rap, jak widzicie, powyżej 2 milionów skacze. A więc co robicie od razu po update'cie? No to może nie jest inwestycja na update, ale od razu po update'cie. Wchodzicie na trading server, szukacie hype jajek, da się znaleźć po 1,4 miliona, nawet taniej od sztuki, bo każdy je sprzedaje jak najszybciej. No i wtedy macie ponad 600 koła od sztuki. A więc przykładowo kupicie sobie takich za 140 milionów, to będziecie mieli 200 milionów, czyli za darmo macie 60 milionów. Moim zdaniem warto, nie trzeba się trudzić. Jest to na pewno fajna metoda, żeby sobie zarobić. Kolejna metoda to są multikonta, czyli wchodzicie sobie na kilka kont, odbieracie hypegi, stoicie przed update'em. Po prostu trzeba sobie wejść do gierki, tutaj będzie hypek napisany do odebrania. Minutę przed update'em, jak będziecie w grze, to dostaniecie do ekwipunku, potem wchodzicie na nowy update i sobie go odbieracie. Ale ja sobie na przykład teraz sprzedam je po 1,9 miliona, no i będę miał tutaj 30 milionów za darmo, bo chyba na 5 kontach byłem, a da się na przykład na 10 na luzie. No i wtedy macie, jak macie, jesteście na 10, to macie 20 milionów, czyli macie 4 huge za darmo. A free to play ma się 5 slotów, a więc już prawie full team huge macie za to, że wejdziecie sobie na update. No moim zdaniem jest to bardzo OP, bo tych hype się nie opłaca w ogóle otwierać. Nie jest szansa na Titanica, na huge, ale żeby trafić takiego Titanica albo huge, no to trzeba ze 100 takich otworzyć. No czyli wydać 200 milionów. I kolejną rzeczą będą godpotki. Ja mówiłem, że godpotki nie podrosły, ale od wczoraj, jak nagrywałem ostatni odcinek, to podrosły już o 400 koła i one już teraz będą szły w górę. A więc przed update'em radzę zainwestować w te godpotki, bo też może to być warte. W te godpotki w ogóle się nie opłaca inwestować, to to jest wtopienie genów przeze mnie, ale i tak już sobie zostawię. Ale jeśli chodzi o te godpotki, no to na nich można polegać jak najbardziej. No niestety nie mamy żadnych lików, a więc powiedziałbym, że warto tutaj zainwestować w wędki. No taka 5 milionów kosztuje wędka, no ale wydaje mi się, że już nie będzie drugiego update'u z fishingu, no ale kto wie. Jeśli chodzi o dalsze inwestycje, to przejdźmy sobie na Trading Plaza. No i tak, ja już jestem na Trading Plazie, no o hype, jak to mówiłem, od razu po update'cie wchodzicie, kupujecie i sobie dużo zarabiacie. A jeśli chodzi o inwestycje w huge petach, no to klasycznie, warto inwestować w te świąteczne huge, one ciągle idą w górę. Prezent przez Mimic, on jest drogi, ale naprawdę on kosztował chyba 4 miliony. Ja go kupiłem za 4, a widzicie, ile teraz kosztuje, 10 razy więcej. Te świąteczne opłaca się kupywać, Ale tutaj eventowych nie dodali zbyt dużo, takich, które znikają po update'cie. Jest też Huge Hacker Cat, on już podrożał o milion od sztuki, bo kosztował 4,7 miliona tydzień temu, jak pamiętacie, jeszcze otwierałem te jajka, a teraz już kosztuje milion więcej. A więc tak, ja sobie zarobiłem raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milionów na tym po prostu, że trzymałem sobie je w EQ. A więc jeśli chodzi o huge, nawet jak jest taki event hakerski, dalej da się je zdobyć, to te huge i tak zawsze drożeją. No chyba że chodzi o te huge pety z potek, które da się zdobyć, one raczej nigdy nie drożeją, trzymają cenę, no chyba że są limited, tak jak Dalmatyńczyk i Calico. Jeśli chodzi o huge z update'u, no to można zainwestować w Whale Sharka i w Pufferfisha, ale to zależy od tego, czy będzie część druga tego update'u, bo jeśli będzie druga część tego update'u, no to można dużo wtopić gemów, ale jeśli nie będzie, no to można też sobie zarobić. A więc kolejna inwestycja też taka, że trzeba się zastanowić, czy chce się ją robić, no bo jest ona dosyć ryzykowna. A więc ja wam radzę robić takie bardziej oczywiste, ale czasami takie mniej oczywiste, można na nich więcej zarobić. Ale to się trzeba dobrze zastanowić, czy chce się robić taką inwestycję. No i oczywiście to chyba nie muszę mówić, że jak ktoś ma wędkę niepotrzebną, no to trzeba już ją sprzedawać, no bo teraz raczej wszystko pójdzie w dół z tych wędek, no bo nawet jeśli ten update będzie ten part 2, no to pójdą w górę o 3 miliony, ale potem spadną o 5, a więc i tak będzie się na plus i czy w tym tygodniu, no to nie ma aż takiej dużej różnicy. Bo te wędki strasznie poszły do góry, no a nie są tyle warte. One spadną tak samo jak te lockpiki. Lockpiki przecież Emerald kosztował po milion i spadł już do 3 koła, ten Diamond kosztował po 100 milionów, już spadł do tylu. No chociażby ten kosztował bilion, a kosztuje 250. No tak jak mówię, trzeba to wszystko sprzedać, jeśli macie. Jeśli chodzi o taką większą inwestycję, droższą, no to na pewno są Atlanten gifty, gift bagi. No gift bagi, gifty to to samo, bo wszystkie tutaj gifty, może nie aż tak dużo, ale szły w górę zawsze. Zawsze trochę poszły w górę. A więc to też kolejna fajna inwestycja. No wydaje mi się, że teraz jak kupicie po 9 milionów, to pójdą do 10 milionów i macie od sztuki po 1 milion. A więc też fajna inwestycja i to też jest bardzo pewna inwestycja, no bo gifty nigdy jeszcze nie było w historii Pets Go, żeby gifty zostały. A więc tak jak mówię, też kolejna taka fajna inwestycja, no może jest ona droga, bo żeby takich 25 kupić, to trzeba wydać 225 milionów. Nie każdego oczywiście stać, ale właśnie tańszą wersją tego są high pegi, tylko że z nich mniej zarobicie, ale są one mniej budżetowe. No i wydaje mi się, że z inwestycji to już będzie wszystko. Jeszcze sobie te high pegi prześlę, żeby pokazać wam, ile ja z tego zarobię. Jednak się okazało, że już przestałem sobie jajko, bo logowałem się na drugie konto, a tu się okazało, że już sobie przestałem, ale tak, tutaj mam 2,2 miliony, tutaj mam 4,4, tutaj mam 6,6 i tutaj mam 8,8. Tutaj jeszcze jakieś mastery Potki mi sobie przesłałem z multikonta, ale no tak jak mówię, 10 milionów sobie zgarnąłem, za nic nie robienie praktycznie. Stanąłem sobie 5 minut przed aktualizacją po prostu na 5 kontach, no i wpadły mi jajuszka. A no i też zapomniałem dodać, że jak ktoś ma te Thieving God Potki, no to już radzę je sprzedać, bo na pewno nie pójdą w górę, a jak ktoś w nie zainwestował, no to naprawdę nie opłaca się ich już trzymać. No bo nie ma szans, żeby one już z takiego rapu się podniosły, tutaj naprawdę by musieli drop podkręcić, ale to wtedy by ekonomię huge zniszczyło strasznie. A więc tak jak mówię, te god potki już i tak można sprzedać, no chyba że ktoś tam kupił sobie jakieś 2, 3 albo 10 na przykład, no to jeszcze tak aż nie trzeba. No ale mówię, jeśli ktoś zainwestował sobie w większych ilościach, no to trzeba sprzedać. I też radzę uważać na rap Crystal Kluczy, bo też nie mówiłem o tym nigdy w Pets Go, ale rap wynosi 1 koła, a da się sprzedać po 11 koła od sztuki. A więc zamiast 40 będziecie mieli tam ponad 400, albo nawet i 500, nawet po 15 koła może i się da, bo te dolne części one po tyle chodzą, ale górne chodzą już dużo, dużo więcej, a więc na to też radzę uważać, bo dużo osób też sprzedaje po 1 koła, a tak jak mówię, po 15 się opłaca. A więc z inwestycji wydaje mi się, że to już będzie wszystko. I co? Wydaje mi się, że mogę dzisiaj zrobić konkursik. Dzisiaj jak Pets Go, to niech będzie w Pets Gole. Macie takiego huge hacker cata do wygrania 5,7 miliona. Jedyne, co musicie zrobić, to tak, zostawić subika z mleczkiem, łapeczkę w górę na kanale oraz napisać w komentarzu swój nick z Robloxa. A niech będzie taki huge hacker kacik, przyda wam się na pewno na update. No teraz nie jest aż tak ciężko go zdobyć, ale jak ktoś się postara, no to da się. No i też można z konkursiku zgarnąć. Albo niech będzie co 30 łapek jeden huge'ek, a więc możecie tutaj zdobyć dwa hacker caty, 3, albo nawet i 4. A więc warto bardzo łapkować, zachęcam też do subika. Nie wspomniałem też o Discordzie, zapraszam również na Discorda, link będzie w opisie i jest. A co, ja wam życzę jak najlepszych inwestycji. Liczę też, że update w Pets Go będzie bardzo udany, że będzie tutaj z czego robić openingi i tak dalej. Ale co widzę, my się widzimy jutro o 12. I co, siemanko widzowie!